Witam Was serdecznie z kolejnej trasy do Polski, do punktów pomocy e, uciekinierom z Ukrainy. Tak naprawdę chciałem się z Wami spontanicznie podzielić na przeżyciami z ostatniej chwili, ale myślę, że uruchomimy na balkonie, bo właśnie stoję na jednym z balkonów, hotelowych balkonów i podzielić się z Wami chciałbym tymi informacjami ostatnich tygodni, które żeśmy live mogli przeżyć, ja i moi przyjaciele, bo dzięki właśnie Wam, ludziom dobrej pomocy, dobrych serc i chętnych do pomocy, moim przyjaciołom, ludziom dobrej woli, jesteśmy tutaj i możemy wspierać. Tak jak powiedziałem, jestem na balkonie, ale już niedługo, myślę, że za tydzień, będzie pierwszy gość na naszym balkonie, na tym balkonie, który znacie w Wiedniu. Jemu to zadamy różne rodzaje pytania, bo należy właśnie do tej ekipy ludzi pomocnych, do tej ekipy ludzi, którzy to serce mają tam, gdzie potrzeba, po tej dobrej stronie. Dzisiaj jeszcze odwiedzimy dom małego dziecka, gdzie też są dzieci ukraińskie. Odwiedzimy Czerwony Krzyż w Bielsku Białej. No i niestety trzeba wracać, pomimo że chętnie byśmy pomogli dalej, bo na miejscu okazało się, że ci ludzie potrzebują trochę pomocy większym samochodem, a Marek T V posiada większy samochód, który też w ostatnich tygodniach znalazł swoje przeznaczenie, bo nie raz, nie dwa, nie trzy razy był już w Polsce. Tak samo nasza stacja, nasza prywatna mała Web T V znalazła swoje powołanie. Powołanie, by pomagać innym. Na tą chwilę to by było tyle, ale na pewno jeszcze zobaczycie wiele, wiele, wiele reportaży, które pokażą to, co inni ludzie przeżywają, to, co inni ludzie potrzebują i przede wszystkim pokażą Wam, gdzie Wy możecie pomóc. Jak zwykle dla Was Marek osobiście. Witamy serdecznie z Lalik, nieopodal Żywca. To właśnie tutaj znajduje się ośrodek rehabilitacyjny dla dzieci, młodzieży, dla ludzi niepełnosprawnych. To właśnie tutaj też dotarła część naszego transportu, który powstał dzięki Wam. Przy tej okazji chciałbym podziękować dwóm koleżankom ze szpitala, e, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj tutaj jestem. E, zaraz oprowadzimy Was po tym ośrodku, przedstawimy Wam e, dyrektor lub koordynatora prowadzącego ten ośrodek, panią e, Beatę, plus być może uda się nam jeszcze pozyskać pracowników tego ośrodka, tak żeby sami Wam opowiedzieli o swojej pracy, o ludziach, którzy, których tutaj mają. Sytuacja, nie powiem, że jest tragiczna, bo posiadają bardzo dobrą organizację, ale potrzebują, potrzebują też naszej pomocy, bo jednak jest tutaj tych pensjonariuszy z Ukrainy i nie tylko pod dostatkiem, czyli tyle, na ile są w stanie pomóc.
Zanim się pożegnamy tutaj w Lalikach z Beatą, dziękuję Tobie serdecznie, drodzy widzowie. W tym stresie, tych nerwach zmieniłem trochę imię tutaj kierownicy tego ośrodka. Śmieję się sympatycznie, bo jest wyjątkowo sympatyczną osobą i wybacza mi to, bo te prezenty, dziękuję, bo te prezenty, które wy żeście zebrali, a ja je tutaj dostarczyłem, mogę tylko jedno powiedzieć. I to niewystarczająco często. Dziękuję, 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 dziękuję wam. Ale przejdźmy do twoich podopiecznych, do tych dzieci, bo o tym chciałabyśmy jeszcze i naszym widzom w Wiedniu opowiedzieć.
Tak, może niewiele, ale chociaż w dwóch słowach chciałabym, żeby Państwo wiedzieli, że są to dzieci z domu dziecka w Dniepropietrowsku, teraz w Dniepro, które przyjechały do nas, jechały bardzo długo, bo jechały dwa dni w różnych warunkach, także no, były biedne, biedne, biedne i zmęczone, jak przyjechały. Niesamowicie fajne dzieciaki, niesamowicie uśmiechnięte, bardzo schorowane, bo są to głębokie niepełnosprawności i umysłowe, i ruchowe. Natomiast dzieci cieszą się z życia, cieszą się, że tutaj są. Umilają nam czas, o, o dziwo, i ta praca, którą tutaj wkładamy w to wszystko, no, jest taka miła, bo ten uśmiech tych dzieciaków to jest taka rekompensata za wszystko. Dlatego też w imieniu dzieci, które do nas przyjechały i w imieniu własnym, naszym, naszej ekipy, która tutaj dzielnie działa, bo wszyscy, wszyscy, wszyscy dzielnie działamy, także doba się u nas nie kończy. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy Polonii za to, że nas wspieracie, za to, że jesteście. Wielkie dzięki, wielkie serducho dla was.
Przy tej okazji pozdrowię też Polonię nie tylko w Austrii i nie tylko w Wiedniu. Pozdrawiam wszystkich naszych przyjaciół, tych w Kanadzie i tych w Anglii, w Londynie, którzy ze mną nawiązali kontakt, ale też was wszystkich innych rodaków, którzy oglądacie Marek T V. I po raz kolejny powiem, dziękuję, że też wy wspieracie przez swoje możliwości, przez swoje kanały. Chciałbym jeszcze się ciebie spytać o taki przebieg dnia, bo wiem, że siedzi tutaj koło mnie kolega rehabilitant, który zaraz o swojej pracy troszkę opowie, ale jak wygląda wasz dzień tutaj, bo prosiłaś mnie, czy proszono mnie, żebym nie filmował dzieci i ja e, rozumiem tą prośbę i też się do niej dostosowałem, dlatego nie pokażemy dzisiaj naszym widzom e, dzieci, ale myślę, że twoja wypowiedź i to, co już powiedziałaś, jest wystarczającym punktem, że warto tutaj pomagać i nie zapomnij powiedzieć, co jeszcze potrzebujecie, bo to też jest ważne. Wiem, że macie dużo różnych datków i dużo różnych rzeczy, ale co by się wam jeszcze przydało?
Okazało się, że jest naprawdę wiele ludzi dobrego serca. Nie spodziewaliśmy się w ogóle takiego odzewu, szczerze mówiąc. Nawet jesteśmy zaskoczeni, więc nasza praca w tej chwili, czyli właściwie od momentu, kiedy zgłosiliśmy się, że chcemy pomagać, że przyjmiemy do obiektu kogoś, bo tak jak wspomniałam, obiekt jest bez barier, więc jest to dosłownie przygotowany na przyjęcie osób niepełnosprawnych, czyli jak trwały procedury, które miały zapewnić dzieciakom z domu dziecka, że gdzieś jadą, to nie jest gdzieś, tylko to jest celowane miejsce, konkretne. To już poczyniliśmy przygotowania i właśnie ludzkie serca, ludzka dobroć nas zaskoczyła naprawdę maksymalnie. Dostaliśmy mnóstwo darów, które były już potrzebne do tego w tym momencie, kiedy one weszły i miały już funkcjonować, bo wiadomym jest, że no przemieszczać się taką ilość kilometrów z, z dzieciakami leżącymi, mamy trzy osoby leżące, to są dzieci z porażeniem mózgowym, to są dzieci z rozszczepami kręgosłupa, to są dzieciaki na wózkach inwalidzkich, bez kończyn, nieruchome kończyny. Tutaj właśnie kolega Michał, który jest rehabilitantem, fizjoterapeutą, to będzie ewentualnie w paru słowach mógł więcej powiedzieć na temat tych dzieciaków. A ja powiem krótko na temat tego, jak wygląda teraz nasz dzień pracy. Przywozimy swoje osoby niepełnosprawne, które zatrudniamy tutaj oczywiście na umowę o pracę. W międzyczasie już się dzieje na kuchni, już szykuje się śniadanko na rano. Dzieciaki mają o dziewiątej rano śniadanie. My mamy cały czas właściwie dużo pracy, jest niesamowita ilość formalności dotyczącej i peseli, i wniosków, jeżeli chodzi o orzeczenia dzieci. Także tak, formalnych spraw papierkowych jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Nie będę tutaj nikogo tym zanudzać. Więc w międzyczasie przyjmujemy dary, rozmawiamy, tak jak z wami, z każdym. Zapraszam wszystkich darczyńców do nas, dlatego że sama osobiście nie lubię, nie lubię zbiórek gdzieś. Dlatego my chcieliśmy taką zbiórkę celowaną. Celem jest oczywiście nasz ośrodek. Dzieciaki są, dzieciaki istnieją, jest podpisane porozumienie z moim, moją pieczątką, podpisem, także wiadomo, że te dzieci istnieją, nie jest to widmo i zgubiłam się.
Nie szkodzi, że się zgubiłaś, bo masz naprawdę bardzo dużo spraw na głowie, co było też widać, kiedy do ciebie weszliśmy do biura, ten stos papierów na twoim biurku i to jest ta chyba mniej sympatyczna czy potrzebna strona, gdzie papierek, papierek, papierek.
Ale muszę ci powiedzieć, przepraszam, muszę ci powiedzieć, że właśnie ten uśmiech dzieciaków i to, że one się tulą, one się uczą mega szybko polskiego, naprawdę. My oczywiście też staramy się używać słów, których oni używają do nas i to fajnie wygląda, fajnie słyszy się to. Tulą się do nas, przytulają, pokazują serduszka, rysują piękne rysunki. No i to jest ta zapłata za tą pracę, bo właściwie no takie mamy, panie Michale, dwadzieścia cztery na dobę, także tutaj nie ma dyrektorów, nie ma rehabilitantów, nie ma kucharek, jesteśmy wszyscy sprzątaczami, kucharkami. No jest, nie, inaczej, jesteśmy po prostu jedną genialną, wspaniałą ekipą, bo naprawdę ekipę mam cudowną i każdemu bym życzyła takiej ekipy. Dlatego pracujemy, dlatego jest fajnie i dlatego dzieciaki są zaopiekowane. Postaraliśmy się załatwić naprawdę wiele. Dzieciaki mają wymienione wózki, nie mają po części wymienione chodziki, mamy łóżka, mamy materace odleżynowe. Naprawdę, słuchajcie, udało nam się tyle załatwić. Nawiązaliśmy współpracę z braćmi maltańskimi z Francji. Mieliśmy koncert w Lizbonie na poczet naszego zakładu i na poczet naszych dzieci w naszym zakładzie, w naszym ośrodku.
Oczywiście. <clears throat> Był też koncert w Niemczech. Słuchajcie, tych wydarzeń jest tyle, że gdybym chciała opowiadać, naprawdę nie wyjechalibyście dzisiaj stąd, bo ludzie mają naprawdę mega dobre serce. I to jest coś cudownego, coś pięknego i buziak, buziak, buziak i serce wielkie dla wszystkich, którzy pomagają. I mamy jeszcze wielu darczyńców, którzy się nie chc- którzy się nie chcą ujawniać, a naprawdę obdarowali nas wieloma. Jest taki fajny, nie wiem, czyście słyszeli, taka grupa Złombol. No oni nas tak obdarowali, że no szapo, ba, buziaki też dla nich, to wszystko nowe rzeczy zresztą właśnie oni też pomogli nam wymienić wózki dzieciakom. I to no naprawdę nie jestem w stanie wszystkich teraz wymienić, ale po nitce do kłębka, od łyżeczki do tak zwanej łopaty, no pomalutku, pomalutku gromadzimy. Musimy myśleć długofalowo, bo nie wiemy, kiedy się wojna zakończy, a podpisałam zobowiązanie, że dzieciaki będą u nas do zakończenia działań wojennych. Także tutaj musimy myśleć.
Pytanie z, pytanie z mojej strony, bo wspominaliśmy o tych dzieciach, ja je też widziałem, ale w jakim wieku masz te najmłodsze dzieciaczki i tych już starszych, z którymi miałem kontakt, zaraz o tym naszym widzom też opowiem.
Dzieciaczki są w różnym wieku, bo tak, niby to się nazywa dom dziecka, ale też internat, czyli są tam dzieciaki, które są pozbawione, które w ogóle nie mają rodziców, są dzieciaczki, które zostały porzucone, dzieciaczki i młodzież i też już dorośli. Dorośli, którzy przy swoim schorzeniu, no niestety wyglądają trochę jak dzieciaczki. I rozbieżność wiekowa jest mniej więcej od chyba szóstego roku, od czwartego roku życia w tej rodzinie do dwudziestego trzeciego roku, jeżeli chodzi o dzieciaki z domu dziecka internatu w Dniepro. One tam przebywają, one tam są pod opieką dopóty, dopóki się uczą, a niektóre są tak niepełnosprawne, że one nie mogą same funkcjonować. Niektóre dzieci mają rodziców, ale niestety dzieci albo nie są, rodzice albo nie są w stanie, albo nie wiem, może finansowo, może fizycznie, trudno powiedzieć, nie, nie, nie są w stanie się zająć tymi dziećmi. Natomiast no, trzy czwarte dzieci to są sieroty, po prostu. Także rozbieżność wiekowa jest duża, ale na przykład jest dziewczynka, która ma lat osiem, a wygląda na cztery. Także to, to są też dzieci z rodzin, w których dzieci były maltretowane i znęcano się nad nimi i na przykład tak jak u tej dziewczynki gdzieś ten wzrost i te zaburzenia wszystkie spowodowały, że ona się zatrzymała akurat. Na razie na takim etapie, ja nie jestem tutaj znawcą, więc może tutaj Michał by mógł więcej coś powiedzieć, ale mm,
Zanim przejdziemy jeszcze do Michała, drodzy widzowie, jeszcze apel ze strony Marek T V i tutaj kierownictwa, bo widzę, że kierowniczka przy tym wszystkim, co ma na głowie, te sprawy, te papierki, organizacja jest naprawdę wyśmienitą organizatorką, zapomniała o jednej, jedynej rzeczy, którą mi powiedziała, a ja to pamiętam. Drodzy widzowie, apel. Potrzebny jest...
laptop. I to nie jeden. Mamy tutaj dzieciaki, które się uczą. Mamy dzieciaki, czyli chodzące do liceum, do szkoły podstawowej czy w wieku gimnazjalnym, ale też dzieciaki, które studiują, nie wiem czy mówiłam.
I tutaj jest taka wielka, wielka potrzeba, ponieważ mają naukę online, no i niestety nasz stary sprzęt jakby nie, nie działa <laughs> tak, jak powinien. I tutaj taka wielka, wielka prośba, że gdyby ktoś miał nie takie stare jakieś laptopy lub tablety, to dzieciaki po prostu będą przeszczęśliwe. Chodzą, dopytują, czy jest taka w ogóle możliwość. Udało nam się już załatwić dwa laptopy. Jeden przywieźli nam właściwie fryzjerzy z Gliwic. <laughs> Bardzo sympatyczna pani, która z pochodzenia jest Ukrainką i też nam postanowiła pomóc. Jeden dostaliśmy od pana dyrektora z naszego pokrewnego ZAZ-u, czyli naszej siostry z Bielska. Także Marcinie również dziękujemy. No i czekamy na więcej, bo te dzieciaczki bardzo, bardzo, bardzo chcą się uczyć i to jest fajne, dopytują cały czas, czy akurat jest taka możliwość. Ja oczywiście gdzie mogę, tam pytam, więc gdyby była taka możliwość, to bylibyśmy naprawdę ogromnie wdzięczni w imieniu dzieciaków. Przy tym wszystkim powiem, że na przykład jeden z chłopców, który studiuje programistykę, nie ma jakby do końca, ma kończyny dolne takie nieforemne, jakby niecałkowite, górne kończyny ma nieuruchomione i on się posługuje językiem, ustami, coś co bierze gdzieś tam do ust i tym pisze czy maluje i on właśnie studiuje. On już dostał laptopa, bo on tak bardzo, bardzo, bardzo nie chciał przerywać tej nauki. No i myślę, że ta radość jego była tak wielka, że chciałabym, żeby ten, kto mu dał tego laptopa, to widział i pewnie innych dzieciaków będzie taka sama. Potrzeby są ogromne. My, tak jak mówię, działamy długofalowo, więc mamy troszeczkę zabezpieczone. Natomiast, nie wiem, prozaiczne rzeczy wyszło dzisiaj, tak? Nie mamy podkładek do samochodu. Chcielibyśmy te dzieci przewieźć, bo Laliki są daleko, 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 czyli na przykład od Żywca ponad trzydzieści, no około trzydziestu kilometrów, od Bielska jeszcze dalej, więc żeby załatwić jakiekolwiek sprawy, mo, owszem, możemy załatwić je w Milówce, ale to też jest siedem kilometrów. Trzeba jednak to dzieciątko posadzić w foteliku. Nie mamy takowych. Mogą to być normalnie zwykłe podkładki. Tak w skrócie jeszcze chciałabym tylko powiedzieć, że wszystkie rzeczy, które przyjeżdżają, przychodzą, docierają do nas, a które są nam niepotrzebne, tak to mogę określić, dzielimy się tym. Dzielimy się tym, mamy mnóstwo organizacji, mnóstwo znajomych, którzy pomagają, wiozą bezpośrednio na front, gdzie, nie wiem, są rodziny, nawet wśród naszych pracowników, jeden z pracowników miał puste mieszkanie, wziął rodziny, tam są małe dzieci, więc my cały czas ten towar gdzieś dzielimy. Jeżeli nawet mamy za dużo, to się z kimś dzielimy, a jeżeli są to rzeczy, które nam akurat się nie przydadzą, to również to trafia w konkretne miejsca. Nie dajemy tego gdzieś, tylko po prostu szukamy takich ludzi, którzy wiemy, że zawiozą te rzeczy, które my posiadamy i możemy oddać w konkretne miejsca.
Wszystko to, co słyszeliście, mogę tylko potwierdzić i tutaj powiem otwarcie, liczę na was, liczę na to, że zasponsorujecie, pozyskacie, przekażecie te laptopy, te tablety. E, chciałbym też prosić, bo jak nie, to oddam swój zegarek, o taki elektroniczny zegarek. Chłopiec, który siedział w wózku inwalidzkim przed wejściem, tak się zainteresował moim e, i dlatego albo dostanie mój, albo w tym tygodniu ktoś z was zadzwoni i powie, żebym przyjechał. Przyjadę do ciebie do domu, odbiorę go osobiście, pokażę ci parę zdjęć z tego obiektu, ale teraz przejdę do Michała, który jest rehabilitantem w tym ośrodku i niech on też wam, drodzy rodacy, opowie o swoich przeżyciach tutaj.
Dzień dobry, witam wszystkich. Wilczek Michał, kierownik działu rehabilitacji. Na co dzień zajmujemy się tutaj rehabilitacją naszych pracowników i wszystkich gości hotelowych. W tym momencie, jak tutaj wcześniej wspomniałeś, no mamy grupę dzieci niepełnosprawnych z Ukrainy, więc tej pracy w moim, w moim zawodzie jest tutaj u nas dużo. Dzieci są w większości niepełnosprawne, niestety poruszają się w większości na wózkach. Są to duże niepełnosprawności, bardzo głębokie. Mamy deformację kończyn górnych, mamy deformację kończyn dolnych, mamy mózgowe porażenie dziecięce, więc tutaj dzieci potrzebują tej opieki praktycznie dwadzieścia cztery na dobę. Potrzebują również tej rehabilitacji praktycznie codziennie i bardzo intensywnie. To, co pani dyrektor tutaj wspomniała, wspomniała, staramy się dzieciakom to wszystko zapewnić. Z, na co dzień mamy ich też pogrupowanych. Jeżeli jest taka możliwość, oczywiście do rehabilitacji, jeżeli jest taka możliwość, zbieramy również różnego rodzaju sprzęt do rehabilitacji, ewentualnie materace, ponieważ no, te dzieci musimy przekładać, musimy je dźwigać. Są to w większości zajęcia takie i ćwiczenia czynnobierne, czynne, więc no, potrzebujemy, potrzebujemy też pomocy tutaj w tym temacie.
Michał, widzę tutaj tego pluszaka, którego sobie wyszukaliście dla jednej z waszych podopiecznych. Nie ma zdjęć, bo tak jak już wspomniałem, proszono, żebym nie fotografował, nie filmował dzieci i to jest zrozumiałe, myślę, ale być może opowiesz troszkę o tej dziewczynce. No taka przytulanka, bliskość do jakiegoś ulubionego zwierzaczka, do jakiegoś pluszaczka, chyba dla każdego odgrywa rolę, bo tak jak tutaj pani dyrektor wspomniała, te dzieci są właściwie no, bardzo otwarte, pokazują serduszka, chcą się witać. Zresztą mnie, tak jak powiedziałem, też ten chłopiec przywitał i e, chciał od razu z moim zegarkiem się pobawić, dlatego liczę i to powtarzam, że ten zegarek pojawi się bardzo szybko po nadaniu mojego tutaj dzisiejszego wywiadu, ale może o tej właśnie konkretnej jednej dziewczynce.
Tak, dziewczynka jest w wieku około sześciu lat, ma niedowład połowiczy prawostronny, ma problemy z poruszaniem, chodzi samodzielnie, ale ten chód nie jest, nie, nie jest właściwy. Mamy dysfunkcję, mamy dysfunkcję kończyny, problem jest z chwytem. Natomiast dziewczynka bardzo chętnie bierze udział w procesie rehabilitacji. No i jak to każda dziewczynka, no lubi róż, tutaj ten miś jej się od razu spodobał, od razu go wyszukała tutaj wzrokiem, jak wspomniałeś.
I co? No i, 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 i będzie miała tego misia, także wręczymy jej za chwilkę tego misia. Myślę, że będzie przeszczęśliwa i mega zadowolona.
I takim misiem możecie tak dużo radości sprawić, jak i wszystkimi innymi waszymi podarkami, które my tutaj bardzo chętnie dostarczymy. Dzisiaj z Lalik, z tego właśnie tutaj wyjątkowego obiektu dla was, jak zwykle Marek. I dziękuję wam za wasze dobre serca, pomocne serca, bo warto pomagać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.